Rower elektryczny a Twoje zdrowie. Zdobywanie kondycji na elektrycznych kołach. Czy rower elektryczny może rzeczywiście poprawić Twoje zdrowie i kondycję? To pytanie, które wielu z nas zadaje sobie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdy poszukiwanie bardziej ekologicznych i zdrowszych środków transportu staje się coraz ważniejsze. Rower elektryczny, zwany również e-bike, to innowacyjna alternatywa dla tradycyjnych rowerów, która zdobywa coraz większą popularność. W tym artykule dowiesz się, jak korzystanie z roweru elektrycznego może wpłynąć na Twoje zdrowie i kondycję. Dlaczego rower elektryczny? Rower elektryczny to rower wyposażony w akumulator i silnik elektryczny, który pomaga w pedałowaniu. Możesz wybrać, czy chcesz, aby silnik wspierał Cię podczas jazdy, czy wolisz samodzielnie pedałować. To rozwiązanie, które łączy zalety tradycyjnego roweru z wsparciem elektrycznym, co sprawia, że jest on dostępny i przyjazny dla różnych grup wiekowych i poziomów sprawności. 1. Poprawa kondycji fizycznej. Jazda na rowerze elektrycznym stanowi doskonałe ćwiczenie aerobowe. Pomaga w utrzymaniu lub poprawie ogólnej kondycji fizycznej. Nawet jeśli wybierzesz opcję korzystania z pomocy elektrycznej, nadal będziesz musiał pedałować, co pozwoli Ci spalać kalorie, wzmacniać mięśnie i poprawiać wydolność organizmu. Korzystanie z e-bike'a może być szczególnie korzystne dla osób, które z różnych powodów nie mogą lub nie chcą korzystać z tradycyjnego roweru. Dla starszych osób, które mają problemy z mobilnością, rower elektryczny może być doskonałym środkiem transportu i formą aktywności fizycznej. 2. Łatwiejszy start dla wielu osób, zwłaszcza tych, które nie są w pełni przyzwyczajone do jazdy na rowerze, e-bike może stanowić łatwiejszy start. Silnik elektryczny pomaga w pokonywaniu wzgórz i pokonywaniu dłuższych dystansów, co oznacza, że nie musisz być super wytrenowany, aby cieszyć się rowerowym przeżyciem. To może być również doskonały sposób, aby zachęcić osoby do przesiadki na rower i pozbycia się samochodów. 3. Wspomaganie treningów. Nawet jeśli jesteś doświadczonym rowerzystą, rower elektryczny może stanowić doskonałe narzędzie do wspomagania treningów. Możesz używać go do wykonywania interwałowych treningów na wzgórzach lub do pokonywania dłuższych dystansów w krótszym czasie. Jest to idealne rozwiązanie dla osób, które chcą poprawić swoją wydolność i szybkość. 4. Zróżnicowanie aktywności. Rower elektryczny może również pomóc w zróżnicowaniu aktywności fizycznej. Możesz go wykorzystać do codziennych dojazdów do pracy, a także do weekendowych wycieczek poza miasto. To pozwala na większą aktywność na świeżym powietrzu, co jest korzystne zarówno dla ciała, jak i umysłu. Korzyści zdrowotne z jazdy na rowerze elektrycznym. Teraz, kiedy dowiedzieliśmy się, jakie są zalety korzystania z roweru elektrycznego w kontekście poprawy kondycji fizycznej, Przejdźmy do konkretów dotyczących korzyści zdrowotnych. 1. Poprawa ogólnej wydolności. Regularna jazda na rowerze elektrycznym przyczynia się do poprawy ogólnej wydolności organizmu. Wzmacnia serce i płuca, co wpływa korzystnie na układ krążenia. To z kolei może zmniejszyć ryzyko chorób serca, nadciśnienia tętniczego i innych schorzeń związanych z układem sercowo-naczyniowym. 2. Kontrola wagi. Jazda na rowerze elektrycznym jest doskonałym sposobem na kontrolę wagi ciała. Spalanie kalorii podczas jazdy pomaga utrzymać zdrową masę ciała lub pomaga w procesie redukcji wagi. Jest to szczególnie ważne, biorąc pod uwagę problem otyłości, który dotyka wiele osób na całym świecie. 3. Poprawa zdrowia psychicznego. Korzyści zdrowotne jazdy na rowerze elektrycznym nie ograniczają się jedynie do aspektu fizycznego. Również zdrowie psychiczne korzysta z regularnej aktywności na świeżym powietrzu. Jazda na rowerze pomaga w redukcji stresu, poprawia nastrój i może pomóc w radzeniu sobie z depresją i lękiem. 4. Wzmacnianie mięśni. Jazda na rowerze elektrycznym angażuje różne grupy mięśni, w tym mięśnie nóg, ramion i pleców. Regularna jazda może prowadzić do wzmacniania tych mięśni i poprawy ogólnej wytrzymałości mięśniowej. To z kolei przekłada się na większą funkcjonalność ciała w życiu codziennym. 5. Wspieranie zdrowego trybu życia. Korzystanie z roweru elektrycznego sprzyja zdrowemu trybowi życia. Zachęca do regularnej aktywności fizycznej, promuje korzystanie z transportu publicznego i ekologicznych środków transportu oraz zachęca do spędzania czasu na świeżym powietrzu. Sprawdź także rowery elektryczne, Bosch, Shimano, a może Bafang. Jaki silnik najlepszy? Podsumowanie. Rower elektryczny to nie tylko środek transportu przyszłości, ale również doskonały sposób na poprawę zdrowia i kondycji fizycznej. Jazda na e-bike jest korzystna zarówno dla osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z rowerami, jak i dla doświadczonych rowerzystów, którzy chcą poprawić swoje zdrowie i sprawność. Korzyści zdrowotne jazdy na rowerze elektrycznym obejmują poprawę kondycji fizycznej, kontrolę wagi, poprawę zdrowia psychicznego, wzmacnianie mięśni oraz wspieranie zdrowego trybu życia. To ekologiczne i przyjazne dla zdrowia rozwiązanie, które może przyczynić się do poprawy jakości życia. Warto zastanowić się nad możliwościami, jakie oferuje rower elektryczny i rozważyć jego wprowadzenie do swojej codziennej rutyny. Dzięki niemu możesz zadbać o swoje zdrowie i kondycję, jednocześnie dbając o środowisko naturalne. Rower elektryczny to inwestycja w Twoje zdrowie, która przyniesie długotrwałe korzyści. Bikepacking to fascynujący sposób podróżowania, który łączy w sobie pasję do rowerów, miłość do przyrody i ducha przygody. Ta forma podróżowania na dwóch kółkach jest stosunkowo nowa, ale szybko zyskuje na popularności wśród entuzjastów rowerów i podróżników. Bikepacking to znacznie więcej niż zwykła przejażdżka rowerem. To forma podróżowania, która pozwala odkrywać piękno przyrody i cieszyć się niesamowitymi przygodami na świeżym powietrzu. Oświęcim, malowniczo położone miasto na południu Polski, jest znane głównie ze swojej złożonej historii związanej z okresem II wojny światowej. Jednak oprócz swojego tragicznego dziedzictwa, miasto oferuje także wiele ciekawych atrakcji turystycznych, do których można łatwo dotrzeć rowerem. Podróżując po Oświęcimiu na dwóch kółkach, możemy odkryć urokliwe zakątki, bogatą kulturę oraz zaskakujące miejsca o historii sięgającej daleko przed wojennymi wydarzeniami. Coraz cieplejsze dni oraz ładniejsza pogoda zachęcają, by rozpocząć tegoroczny sezon rowerowy. Oczywiście zakładając, że przez zimę nie był on używany. Doświadczeni użytkownicy dwóch kółek wiedzą jednak, że zanim po raz pierwszy wsiądą na siodełko, muszą zadbać o pojazd, by później nie napotkać przykrych niespodzianek. Do odpowiedniego przygotowania roweru przed wyruszeniem na wiosenne wycieczki zachęcają również specjaliści z naszych serwisów rowerowych. Oprócz udzielenia porad, mogą oni także zapewnić profesjonalny serwis rowerowy, dzięki czemu użytkownicy nie będą musieli przeprowadzać go na własną rękę.